Musimy zrobić nowe intro. Czyli trzeba będzie teraz zrobić dni Blendera. Mniejsza z tym. Jak gdyby było nowe intro, to by było coś w stylu <laughs> kupa dnia? Och, to by można było wykorzystać do intra wysokiej gęstości i lepkości płyny. Ale nie idźmy na razie tą drogą. NEW TERRA. Nie pamiętam, skąd to wziąłem. Zaintrygowało mnie to, że to chyba wychodzi na Switcha i ma... Miało chyba z 50 tysięcy odsłon zwiastuna. Tak? Zobaczmy. I ten skasujmy. Teraz tak. Los Angeles. Jest muzyka, która wydaje się być... Nie no, muzyka jest okej, nie? To jakiś znany twórca zrobił, nie? Muzykę zrobił jakiś... Zaraz, ktoś znane nazwisko, moment, moment. Wasserman. Tak? A, i jest polska wersja, która jest najlepszą rzeczą w tej grze. Tak? Polski, niemiecki, japoński, koreański, norweski, portugalski, chiński, szwedzki, filipiński, indonezyjski, afrykański, turecki, polski. Dobra. Co mnie jeszcze intrygowało? Więc tak, z ważnych rzeczy. Gra zajmuje 3 GB i kosztuje... Ty, to jest przedpremierowy pokaz, tak? O, przedpremierowe ostrzeżenie. Zagramy od nowa. Gram na klawiaturze, bo nie mam pada pod USB. Wskazówka w ogóle, bez W się ukryło. Drastyczne zwroty. Upuść ładunek, menu pauzy, ciąg do przodu, odwrócony ciąg. Więc tak, gra jest trudna. Już niestety graliśmy w to. W się lata, leci się do góry. Trzeba polecieć tutaj. Mamy takie paski jak integralność kadłuba i paliwo, tak? I tu możemy wziąć paliwo w postaci kropki.
Fuel level optimal.
Potem musimy wziąć ładunek.
Payload attached.
Gra z kiosku. <laughs> To nie jest gra z kiosku, to jest gra... Kioski jeszcze istnieją? Nie istnieją już kioski. Nikt nie wie, o co chodzi z gra z kiosku. To jest gra z komórki totalnie. Gra z komórki 2010.
W latach 90. no na Atari to była spoko gierka, przyznaję. Misja kompletnie. Jak ktoś pyta, dlaczego nie chcę testować tych... Kto to pytał? Znajdźcie go. Kto pytał o to, czemu nabieram tyle gier i potem gram w bunkry w Star Citizenie? Dlatego. Właśnie dlatego. Okej, tutaj rozpocznij i zakończyć swoją misję. Tutaj weźmiesz paliwo i tutaj ratować naukowców. Pa. To jest trudna misja. Ona jest realistyczna pod chwilę.
Collision imminent.
Bo trzeba unikać tych gejzerów. Najgorsze, nie mamy mapy, więc nie wiemy, gdzie jesteśmy technicznie. Czy już jest mało...
Low fuel.
Boję się, że przeleciałem miejsce, gdzie mieliśmy zabrać paliwo. To jest paliwo, dobra.
Death is imminent.
Tak, super, Death is imminent, dobra. <sighs> Że grawitacja mało. Realistyczna gra, to jest jakiś księżyc, nie? Gra tłumaczy, że...
Collision imminent.
Jezu, gra szyfrów jest jeszcze! Dziękuję za przypomnienie, zapomniałem o tym. Ulubiona gra pana Jarosława i jego kotka, sekundę.
Low fuel. Fuel level optimal.
Tu musimy zabrać naukowców.
Return to base.
Dobrze się bawicie? Podoba wam się? Zapłacilibyście? Ciekawe, ile by kosztowała. 12%. 8%.
Death is imminent.
Zaliczy?
Command override, engine arm off, 413 is in. We copy you on the ground, thanks a lot.
Dobra. Gra ma problem. Czekaj, czekaj. Widzisz czerwony wskaźnik, ten ze słowem F obok? Ty, zawiesiła się. Zawiesiła się, nie wiem, co się dzieje, bo doleciliśmy. Jezu, dobra, zawiesiła się. Zawiesiła się, okej. No, NEW TERRA, tak? Winter Year Studio Los Angeles. W Los Angeles działa się akcja Terminatora. <laughs> 2. Chyba jeden też. Tyle, no ten, sprawdzone. Tak, zaraz dam wolne zaraz. NEW TERRA. To, kolejna gra, kolejny dzień. Tak się toczy życia cud.